I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, witam was w drugim odcinku z The Sims trzy. A więc, dobra, zaczynamy drugi odcinek. W tym samym miejscu skończyliśmy pierwszy. Dobra, zobaczymy, jakie ma tu potrzeby nasz, nasz sim. Dobra, jak się wyjść, będzie spał do godziny trzeciej, o dziewiątej mam pracę. Czy który jest dzień dzisiaj? Tak, środa, ma pracę. Następnie niech sobie pójdzie i się wykąpie, no bo jest. No, bo higiena ma niski poziom trochę i zabawa. Ale później pójdzie się... Pójdzie zjeść obiad i zje sobie hamburger z serem, a następnie pójdzie oglądać telewizję. O! <laughs> Aha, i sorki za, mm, za taką dosyć średnią jakość mm, yy, ostatniego odcinka, bo coś zjebałem przy yy, montowaniu odcinka. No i po prostu um, intro było na jak, na, jak najbardziej dobrze, dobrze yy, zmontowane, ale um, musiałem po prostu no coś spierdolić przy montowaniu, no. Kurwa, no i spierdoliłem coś przy montowaniu, no i z takiego powodu była taka beznadziejna, były takie paski po, po, po bokach. Dokładnie z tego powodu, co mówię teraz, nie? Więc sorka za to. Myślę, że w tym, w tym odcinku będzie to zdecydowanie inaczej, tak? <clears throat> Dobra. Rób, rób. Aha, jeszcze co do... No kurwa, ujebał. Aha, jeszcze co do... Mm, popraw umiejętności gotowania. A, niech będzie. Ym, jeszcze co do mm, odcinków i, i ich długości. Chciałbym, aby każdy odcinek trwał, nie wiem, tak piętnaście dwadzieścia minut, nie? Tak, coś takiego, nie? Nie więcej niż dwadzieścia pięć minut, to myślę, że to na pewno nie. Tak około dwudziestu minut, piętnastu do dwudziestu minut, nie? Najlepiej dwadzieścia minut, nie? To jest taka, myślę, mm, dość dobra. Dobra, za godzinę będzie. Yy, dobra, wstawaj. Kurwa. Co zrobił? A jakże inaczej, spierdolił. Dobra, idź, kurwa, już do tej pracy. Już mnie nie wkurzaj, gościu. Już mnie nie wkurzaj, gościu. Biznes jak zwykle, prowadź własną sprawę. Niech prowadzi sobie własną sprawę. Chcemy awansu. Wez... Nie, nie, nie masz wzywał technika, masz naprawić to. Udało ci się zdobyć dopiero na czas zdobyć do przestępcy zostaną zamknięci na dobre. Znakomita robota, nikt nie powinien zakładać legalnego handlu gnomami. Gnomami. W nagrodę za twoja ocena pracy poprawiła się także twoje relacje z szefem, który najwyraźniej ma słabość do gnomów. Okej.
Dobra, jak przyjdzie z pracy, to może niech sobie to obej-, naprawi ten telewizor, następnie niech lamus sprzątnie, bo jak żre, to niech sprząta, nie? I później, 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 e, chyba energia albo głód. Głód, dlatego że później znowu będzie ten lamus. Mm, pows-, dobra, niech będzie smażony ser. Uuu, mam podwyżkę, sześć simoleonów więcej. <laughs> Wiesz, no to zawsze coś, nie? dwieście siedemdziesiąt sześć. O, i mamy mm, awans i pięćset pięćdziesiąt dwa simoleon dodatkowo, nie? Nieźle. Segreguj. Segreguj. Szybciej, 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 naprawiaj. No, sto lat mu za-, zajmie naprawianie tego. Boże. Co mu się... Co kur... A naprawił? Boże! Jaki gościu! Chyba sobie żartujesz. Boże. Co on tam odpierdolił? Kurwa, powinieneś to naprawić, chuju, a nie. Idź. Dobra, później się weśpisz, lamo. Rusz dupę. Idź się wykąpać, bo wyglądasz jak murzyn. Teraz idź. Jedz smażony ser. Później. Masz to geju naprawić. Yy, dobra, może być. I co? Mieć majątek przekazany dwa... A, niech będzie. Kurwa, napraw to geju. Jezu. Jak można zjarać się przy y, naprawianiu telewizora? To trzeba być jakimś geniuszem. Dobra, później niech, niech śpi sobie. Hmm. Wow, naprawił, ale urwał. Śpi. Dobra. Mm, później jak wstanie, niech pójdzie i użyje mm, kibla. I później zabawa, no to mm, ćwicz, oglądaj telewizję. Do szóstej, a dziewiątej mamy, e, mamy pracę. Czyli za dziesięć godzin się zaczyna. Okej. Mamy tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa simoleony. Mm, myślę, że następny wydatek, który, który chcę zakupić ogólnie. Sorka. Ale właśnie rozładowała mi się bateria w telefonie, na którym mam stoper, tak. Właśnie mm, dla mnie łatwiejsze jest to po prostu. Mam stoper, widzę, ile odcinek trwa, nie? No bo nagrywam Mirlisem, nie? Więc nie, nie mam nigdzie tu w żadnym okienku napisane, ile to trwa, ani coś takiego, nie? Więc no chcę po prostu wiedzieć, nie? Bo żeby się kurwa nie okazało, chcę nagrać kurwa dwudziestominutowy odcinek, a tu kurwa pięćdziesiąt minut, kurwa.
No wiadomo, że e, aż takiego kurwa z tego nie mam, no ale taki przykład dałem, nie? Nie, żebyście mnie tu kurwa zaraz nie zhejtowali. Że kurwa co taki kurwa jesteś, nie ogar. Dobra, idź. Idź oglądaj telewizję, później masz, zjedz śniadanie. Naleśniory chyba nie zdąży. Dokładnie nie zdąży. Dobra. Idź. Nie zdąży. Skąd ja to wiedziałem? Zdąży czy nie? Pewnie, że nie zdąży. Odłóż to. Szybko. Praca, lamusie. Szybko. Go, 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 Power Rangers. Płacz własną sprawę, rozmawiaj z partnerem. Dobra, rozmawiaj z partnerem damy tym razem. Mm. Jak przyjdziesz, to wysegreguj to, a następnie gotuj dalej. Aha, i jeszcze chcę zobaczyć coś. Zobaczmy, mm, tak z ciekawości chcę zobaczyć, ile kosztuje mm, komputer. Dobra, taki komputer. No na ten mnie już stać, ale ja bym chciał minimalnie... <laughs> Ten, nie no. Nie, ten, tego byśmy sobie kupili. No to tak kurwa z pi razy oko pewnie z dwa i pół tysiąca co najmniej, nie? Razem z siedzeniem i ze stołem. No może więcej, no tak, tak dwa i pół tysiąca, nie? Myślę, że taka mniej więcej cena by była za telewizor za, i za ten... Kurwa, telewizor, komputer. Mm. Ćwicz przemowy. Dobra, niech wróci z tej pracy. Niech wysegreguje to, to odpady i niech gotuje to dalej. Następny niech pójdzie się umyć, bo coś tutaj widzę kiepsko z higieną za chwilę będzie i zabawa. No znowu kurwa trzysta trzynaście simulonów zrobiliśmy dzisiaj. W miarę ładnie. Segreguj, idź się umyj. A nie, teraz, dobra. Teraz to będzie ten. Boże, ty śmieć. Kurwa, pierdolę, zawsze musi coś rozjebać, nie? Albo rozjebać, albo kurwa, nie wiem. Spalić, spierdolić coś jak zwykle. Dobra, myj to. Energia, idź spać. Idź spać. Później idź oglądaj telewizję. Przygotować na to smażony ser. Brać umiejętnością gotowanie. E, posiadać majątek przekraczający dwa tysiące. A chyba jeszcze po tym nas teraz, jak będziemy mieli pracę. No, teraz jeszcze jeden dzień i będzie ten, nie? I będzie Będziemy mieli... No, będziemy mieli majątek przekraczający dwa tysiące, nie? Więc chyba to osiągnięcie powinno nam się odblokować, czyli dadzą, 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 kurwa, da nam e, punkt, jak to się nazywa? Kurwa, nie pamiętam nigdzie. Zawsze nie pamiętam, jak to, e, jak to się nazywało. E, nie, kurwa. O, za dwa dni, bo dzisiaj piątek jest. W piątek też nie pracuję? Aha, no to okej, dobra. Czyli w ten weekend nie, ten weekend nie, nie pracujemy, bo... No nie pracujemy, kurwa. I tyle. Okej, dobra, potrzeby. Oglądaj telewizję. Następnie zjedz obiad. Hamburger z serem. Ze serem. Hmm. <laughs> A co z rachunkami właśnie? Właśnie. Zapomniałem, że trzeba zapłacić rachunki, nie? Nie będziemy tutaj, kurwa. Co to, kurwa, jest? Tak, jedz! Na pewno jedz. Mhm, to będzie dobry pomysł. Good job. Mm, rusz się, rusz się, rusz się. Dlaczego to wszystko jest takie powolne? Dlaczego to nie może być takie szybsze jakieś, tylko takie gunwiane jakieś jest? Okej, i mamy poziom trzeci w gotowaniu. Mm, mm. Oh yeah, oh yeah. Później pójdzie użyć peche, <laughs> użyć pęcherza. Chłe, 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 prysznic. Zapłać rachunek. Idź umyj to gunwo. Dalej idź skorzystać z pęcherza. Dalej idź mm, się umyć, bo... Yy, dobra. Jeszcze energię ma taką trochę niż, niską. Co, następ, co następne? Umyj wszystkie naczynia w pokoju. Okej, dobra. Myj, myj je. Myj, myj, myj. Dobra, potrzebuję może energii jeszcze, ale ja bym... Mm, niech wykona sobie ćwiczenia siłowe. Idź wykonać ćwiczenia siłowe. A później idź śpa- spać. Okej. Mm, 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 mm. Mm, telefon dzwoni. Odbierz telefon. Eee, hot dog proszę. Justin Keaton wie, że jesteś mistrzem grilla. Chcę spróbować twoich słynnych hot dogów. Przygotuj trochę hot dogów i przynieś je Simowi Justin Keaton, który z pewnością zapłaci za twoją pracę. Dobra, niech będzie.
Okej, dobra. Ale ja tu mogę te hot dogi jeszcze. Czekaj, kurwa. Jak ja nie mogę tu hot dogów zrobić, no to co on pierdoli? Jak ja mam tu kurwa mać hot dogi zrobić? Jak nie mogę? Jak mogę, jak nie mogę? Jak mogę, jak nie mogę? Hmm. Dobra. Hot dogi. Do wtorku o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt. Dobra, to jeszcze dużo, długo, dużo mam jeszcze czasu. Ale jak nie mogę teraz hot dogów zrobić, to jak mi, jak mi kurwa hot dogi wezmę? Jak kurwa nie umie, mój sim nie umie robić hot dogów. Logika Simsów. Good job. Dobra. Mm, teraz mamy sobotę. Myślę, że jeszcze przejdziemy sobie do niedzieli. Do niedzieli przejdziemy sobie i do poniedziałku, czyli... Yy, no i tam mniej więcej pewnie skończymy odcinek, nie? Zjedz coś na szybko. Chleb z dżemem. I tam skończymy odcinek, no bo przecież to już jest w tym momencie prawie trzynaście minut. No tak, myślę, że mniej niż dwadzieścia się wyrobimy. Spokojnie powinniśmy się wyrobić. Dobra, idź. <clears throat> Idź. I użyj, i prząkatnij, później idź i sprzątnij za sobą klopa. Y, higiena. O, widzę, że tutaj też prysznic. Później sprzątnij. No go, go, go. Rusz się. Mm. <laughs> Okej. Okej, okej, dobra, teraz muszę jeszcze to umyć. Myślę, że myślę, że yy, umyj. On to kurwa wszystko musi. Dobra, śpi. Będzie spał do dwudziestej trzydzieści. I dalej. Mm. Zabawa. Oglądaj telewizję, dalej będzie. Użyj. Zjedz obiad. Zapiekankę. Niech sobie zje. Niech mu się tylko do końca zabawa załaduje. I powinno iść dobrze, nie? Dobra, dobra, dobra. Wiem, że jesteś fa- że, że jak masz telewizor, to myślisz, że jesteś fajny.
Ej no, co jest? Co on kurwa? Ja ci kurwa kiedyś chyba wyjebie. Kurwa no. Chuj jebany musi spierdolić. No co za debil, teraz kibel zepsuł. O Boże. I teraz jeszcze może... Jak zepsujesz jeszcze kurwa piekarnik, to cię chyba wypierdolę z domu. Wypierdolę cię z domu, chuju. Jak coś jeszcze spierdolisz. O wow, nie spierdolił. Ale urwał. Sprzątnij. Popraw sobie higienę. Mm. Naprawiaj. Naprawiaj, co to ma być? Kurwa, znowu zepsuł telewizor. Ten telewizor jest jakiś pojebany, kurwa, co on się tak często, kurwa, psuje jakby. Dobra, użyj. Później śpi. Wow, poziom drugi. Chociaż to jest dobre, że zawsze, że, że, każdy, że poziom mu podbija, nie? Śpi. Towarzystwa potrzebuje, ale... O, wiem. Urząd przyjęć, urząd przyjęcia, wypożycz pracę, wycisz, przeprowadź się, zadzwoń do Sima. Pogawędka. Może to mu poprawi towarzystwo. Tu, które będzie spało do jedenastej. Tu, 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 tu. Mm, o Boże, Boże, Boże. Mm. Hmm, osiem poziom, osiągnąć poziom czwarty umiejętności majsterkowanie. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Dalej zjedz coś na szybko i zjedz sobie zupę z puszki. No rusz się. Mm, niech będzie ta. Okej. Hm. Dobra. I teraz zjedz tą... To coś. Później... O, telefon. Czekaj, czekaj, czekaj. Odbierz telefon. Kto to dzwoni, kurwa? A niech będzie, mamy czas jeszcze do jutra, nie? No to... To spoko. Ale później idź, użyj kibla. Okej. Ty beztalenciu, ja pierdolę. O, naprawił. Ale urwał. Jeszcze zabawy potrzebuję. Oglądaj telewizję. Oglądnij se telewizję.
Mm, segreguj. No i segreguj. Okej. Ma dosyć już. Nie podniecaj się tak, że masz telewizor, bo znowu go rozpierdolisz, jak zwykle zresztą. Dobra. Idź. E, to w sumie jest już tu dobrze. Później idź spać. Który będzie spał do dwudziestej trzeciej trzydzieści. A. Um, będziemy mieli przynajmniej dużo czasu, nie? Na, na ogarnięcie dupy i wyjście do pracy, nie spóźniając się, albo kurwa nie... Dobra. Za dwanaście godzin, co to jest kurwa? Wskaźnik oceny. Mm, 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 Okej. Ła, to jeszcze do awansu to kurwa sto lat. Co to znajomy szef. Kariera porucznik. Par... Co kurwa? Part... Partnerka. Eee, krawężnik. To jest kurwa. Jakieś dziwne kurwa te nazwy. Później weź i prysznic weź. Kurde. Jedz surówkę fiucia, a później masz to sprzątnąć. O, trochę więcej niż godzinkę będzie trwało. Trwał ten odcinek. No godzinkę, kurwa. Gdzieś dwadzieścia minut. No ale to nic. Albo nie, albo sobie skończymy teraz odcinek. A więc mm, tutaj się żegnamy. E, a więc do następnego i hej, cześć, siemanko.